Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tak, dzisiaj jest środa 23 tygodnia zwykłego. Dzisiaj wędrujemy dalej do 6 rozdziału Łukasza. Rozważamy dzisiaj wiersze 20 do 26. <clears throat> W owym czasie Jezus podniósł oczy na swoich i mówił: Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni wy, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni wy, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni będziecie, gdy ludzie was znienawidzą, gdy was wyłączą spośród siebie, gdy was zelżą i z powodu Syna Człowieczego podadzą w pogardę wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. <clears throat> Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. <clears throat> Czy tak, pierwsze co mu się rzuca w oczy, <laughs> jakby to powiedzieć, to właśnie oczy Jezusa, tak? To co mi się rzuca w oczy, to oczy Jezusa i to bardzo dobra jest obserwacja, bo tak naprawdę to powinniśmy żyć właśnie wpatrzeni w spojrzenie Jezusa, a dlaczego tego spojrzenia nie widzimy, bo patrzymy za wysoko. Właśnie, więc to, co tak mnie uderza, to to, że Jezus podniósł oczy na swoich uczniów. Jest takie słówko epairo, epiairo, nie? Że żeby spojrzeć na nas, na uczniów, nam w oczy, to Jezus potrzebuje podnieść oczy. Dlaczego? No bo czytaliśmy we wczorajszej Ewangelii, że Jezus zszedł na topos pedinos, czyli właśnie na poziom stóp, zszedł do naszych stóp, żeby nam te stopy myć i całować, żebyśmy się dali przekonać do miłości. A dlaczego <laughs> mamy się dać przekonać do miłości? Dlaczego, znaczy mamy? Dlaczego Jezusowi tak bardzo na tym zależy? No właśnie, bo zobaczcie, że jakby to, co widać w Jezusie, to to, że On wszystko, absolutnie wszystko czerpał z relacji z Ojcem. Nie? Ta modlitwa Jezusa na górze przed wyborem 12 i w ogóle często Jezusa widzimy w Ewangelii, szczególnie w Ewangelii Świętego Łukasza, jak Jezus się modli, prawda? Podczas modlitwy na górze przemienienia Jezus się przemienia. Jego odzienie staje się lśniąco białe.
Właśnie tam na górze przemienienia widać, dlaczego Jezus jest w stanie objawić nam Ojca, bo Jezus nieustannie w relacji z Ojcem napełnia się Ojcem, napełnia się miłością Ojca, czerpie oddech z Ojca, czerpie siły z Ojca. Właśnie to, co próbowałem wczoraj pokazać, że Jezus modli się tak naprawdę z bezsilności, z bezradności. Właśnie, natomiast to my wierzymy ciągle w taki idealizm, że my sobie damy radę, prawda? Że nie potrzebujemy się modlić, nie potrzebujemy prosić, a wiecie, im dłużej ja jestem księdzem, im dłużej właśnie, że tak powiem, <laughs> szarpię się ze sobą, im dłużej mam do czynienia właśnie z wielką ludzką biedą, tym bardziej widzę, że tak naprawdę to przede wszystkim po pierwsze trzeba się modlić. Po pierwsze trzeba pokornie przychodzić do Boga i pokornie prosić, żeby nas wewnętrznie składał, bo wszyscy jesteśmy wewnętrznie chorzy. Po pierwsze trzeba przychodzić do Jezusa i prosić o uzdrowienie serca, bo nasze ludzkie serca są po prostu chore, chore na grzech pierworodny. I teraz lekarstwo, jakie Bóg daje, to jest On sam w Jezusie, prawda? Jego miłość. I teraz właśnie Jezusowi zależy na tym, Jezus jest gotowy zapłacić każdą cenę za to, cenę krzyża, cenę przelania krwi, żeby nas przekonać, żebyśmy się dali przez Niego zaprosić, przywołać. Właśnie to, co On robi w tej wczorajszej Ewangelii, przywołuje uczniów. On zaprasza ich, żeby wchodzili w Jego relację z Ojcem, żeby przychodzili tak blisko Niego, żebyśmy byli tak bardzo z Nim, żebyśmy razem z Nim byli w tej relacji z Ojcem, z której On czerpie wszystko, żebyśmy byli z Nim tam, gdzie On jest, byli z Nim, widzieli Jego chwałę, chwałę, jaką On otrzymuje od Ojca, żebyśmy razem z Nim czerpali od Ojca to wszystko, co On czerpie. Właśnie przede wszystkim, żebyśmy w relacji z Ojcem odkrywali Ojca jako miłość i siebie jako wartych tej miłości. I to jest jakby pierwsze i najważniejsze, co potrzebujemy odkryć w relacji z Jezusem, w relacji z Bogiem. Odkrywać Boga, który przychodzi w Jezusie, że ten Bóg jest miłością i odkrywać siebie jako wartych tej miłości. No wiecie, jeżeli my się nie dogadamy z Bogiem właśnie w tej kwestii, że jesteśmy warci miłości, Jego całej miłości, jeżeli ja się nie dogadam z Bogiem w kwestii miłości do mnie samego, to już w niczym się nie dogadam, bo pierwsze, co Bóg przychodzi, pierwsze, z czym Bóg przychodzi do mnie, pierwsze, z czym przychodzi Jezus do mnie, Jego pierwsze wołanie, Jego pierwsze pragnienie, Jego pierwsza troska to mnie kochać. I teraz Jezus przychodzi mnie kochać, jeżeli ja mówię Jezusowi, że ja nie jestem wart miłości, żeby się mną nie przejmował, że trzeba się zająć wszystkimi, tylko nie mną, prawda? No to już jestem z Jezusem niedogadany. Jeżeli nie patrzę na siebie oczami Jezusa, tak jak widzi mnie Jezus, jeżeli nie patrzę na siebie oczami miłości, to nie widzę mojego dobra tak jak je widzi Jezus. Jest konflikt między mną a Jezusem.
Jest konflikt między mną a Jezusem w kwestii mojego dobra, bo Jezus patrzy na mnie oczami miłości, widzi moje dobro tak, jak je widzi Ojciec, a Ojciec wie, czego mi trzeba wpierw zanim sobie uświadomię. A kiedy ja sobie uświadomię, czego mi trzeba, co jest dla mnie dobre? No kiedy spojrzę na siebie oczami miłości, tej miłości, z którą patrzy na mnie Jezus. Więc pierwsze, z czym potrzebuję się dogadać z Jezusem, pierwsza kwestia, w czym potrzebuję być dogadany z Jezusem, żeby wreszcie zrozumieć Jezusa, rozumiejąc Jezusa, zrozumieć Ojca, żeby zobaczyć siebie i moje dobro tak, jak je widzi Bóg. No to pierwsza kwestia, w której potrzebuję się dogadać, to kwestia miłości do mnie, prawda? Właśnie dlatego, że my popełniamy straszliwe błędy w rozumieniu miłości, to popełniamy straszliwe błędy w rozumieniu dobra i zamiast troszczyć się o życie, podtrzymywać życie, to niszczymy życie. Niszczymy życie swoje, cudze, prawda, bo kierujemy się czymś, co uważamy za miłość, a co miłością w ogóle nie jest, bo kierujemy się swoimi wymysłami, a nie prawdziwą miłością, taką, jaka przychodzi w Jezusie. I tu właśnie, wiecie, coraz bardziej się przekonuję, jak bardzo potrzebujemy patrzeć w oczy Jezusa, jak bardzo potrzebujemy po pierwsze modlić się o tą wewnętrzną synchronizację, to wewnętrzne połączenie, wewnętrzne złączenie się z Bogiem, właśnie żeby Bóg napełniał mnie coraz bardziej, coraz głębiej, coraz więcej mnie napełniał Jego miłością. Właśnie to jest to ta chwała Jezusa, którą Jezus objawił na weselu w Kanie Galilejskiej, kiedy kazał robić coś, co się nazywa antleo. Antleo to jest czasownik taki techniczny, który mówi o wypompowywaniu nieczystości z zęzy statku, prawda? A antlos to jest zęza, to jest dno statku, gdzie się zbierają wszystkie nieczystości, całe szambo ze statku. I to szambo trzeba od czasu do czasu wypompować. I ponieważ to miejsce, zęza, gdzie to szambo się zbiera, się nazywa antlos, to wypompowywanie całego tego szamba to jest antleo. Jezus każe antleo sługom na weselu w Kanie Galilejskiej i pokazuje, że on najgorsze nawet szambo, najgorsze ścieki potrafi przemienić w wyborne wino swojej miłości, tylko potrzebuje mojej zgody. Potrzebuję tego, żebym się zasłuchał w Niego, to czego uczy nas Maryja. Całym sercem zapatrzeć się, zasłuchać w Niego, być w relacji z Nim, przychodzić do Niego i modlić się o to, modlić się o to, żebym wreszcie zaczął kochać, żeby moje serce zaczęło kochać, żebym zaczął patrzeć z miłością na siebie, na Boga, na bliźnich, prawda, to dopiero wtedy wszystko pojmę, bo wszystko zobaczę tak, jak to widzi Bóg.
I widzicie, no dopóki ja nie dam się do tego doprowadzić, dopóki tego sobie nie wymodlę, to właśnie będzie się działo to, o czym mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Będzie dogłębny rozdźwięk między mną a Bogiem, będę kompletnie inaczej niż Bóg rozumiał dobro i zło. Będę zupełnie gdzie indziej szukał mojego dobra, nie tam, gdzie ono jest, ale w ogóle w czymś zupełnie innym. Będę tak potwornie pomylony, że w ogóle nie będę tego dostrzegał, że w ogóle idę w fałszywym kierunku. I właśnie dlatego Jezus mówi biada, biada. Dlaczego Jezus mówi biada? To Jezus nikogo nie przeklina. Tylko Jezus stwierdza fakt, że biada, jeżeli ja nie zrezygnuję z mojego zaślepienia, jeżeli mój konflikt w rozumieniu dobra i zła, konflikt, który widzę, że jest między mną a Bogiem, jeżeli ja nie pojmę, że ten konflikt oznacza, że ja ciągle potrzebuję metanoi, ciągle potrzebuję przemiany serca, przemiany tego, co we mnie najgłębsze, że ja potrzebuję wrócić do jedności z Bogiem, że ja potrzebuję dać się napełnić miłością, ja potrzebuję sobie to wymodlić, tak, wymodlić na kolanach, no to będzie bieda. To ja będę, bo zobaczcie, kiedy dochodzi do konfliktu między mną a Bogiem w rozumieniu dobra i zła, kiedy dochodzi do konfliktu między mną a Bogiem w rozumieniu dobra i zła, kiedy ja się nie zgadzam z tym, do czego Bóg mnie zaprasza, kiedy ja się nie zgadzam z tym, jak Bóg mnie prowadzi, kiedy ja nie zgadzam się z tym, co Bóg ze mną robi. I teraz, jeżeli ja właśnie wpadam w pychę, czyli w przekonanie, że ta niezgoda oznacza, że to ja mam rację i za wszelką cenę chcę postawić na swoim. Zobaczcie, to niszczy relację moją z Bogiem, to też niszczy moje relacje z ludźmi. Jeżeli ja wpadam w dogłębne przekonanie, że to tylko ja wiem, co jest dobre i konflikt w rozumieniu dobra wykorzystuję w tym kierunku, że ja za wszelką cenę muszę postawić na swoim, to biada, to jest straszne zniszczenie z tego wychodzi, zobaczcie. Natomiast jeżeli się ten konflikt w rozumieniu dobra pojawia, to właśnie trzeba zrozumieć, że tu nie chodzi o walkę, tu nie chodzi o walkę, tylko chodzi o to, żebym usiadł. Jeżeli ten konflikt jest między mną a Bogiem, jeżeli ja nie potrafię zobaczyć dobra, nie potrafię zgodzić się z tym, co robi ze mną Bóg, z tym, jak mnie prowadzi, z tym, do czego mnie zaprasza, to znaczy, że ja potrzebuję usiąść na tyłku i modlić się cierpliwie, aż Bóg napełni, przemieni, modlić się o to, żeby Bóg napełnił mnie, przemienił mnie swoją miłością, żebym zobaczył to wszystko tak, jak widzi Bóg. I to samo, jeżeli jest konflikt między nami w rozumieniu dobra, między mną a tobą, to potrzebujemy siąść i modlić się, żeby Bóg dał nam światło, żeby napełnił nas swoją miłością, żeby dał nam swoją miłość, żeby Jego miłość otworzyła nam oczy, żebyśmy razem zobaczyli, co jest rzeczywiście dobre. A nie żebyśmy walczyli, bo za wszelką cenę trzeba postawić na swoim, prawda?
I właśnie zobaczcie, że rozumienie dobra i zła u Boga jest bardzo często dokładnie odwrotne niż rozumienie dobra i zła przez świat. I właśnie stąd ta dzisiejsza wypowiedź Jezusa. Zobaczcie, Jezus znajduje spełnienie, znajduje radość w tym, że jest u naszych stóp, że On nie patrzy na nas z góry, <laughs> patrzy na nas z dołu. Właśnie dlatego my bardzo często nie widzimy Jezusa, bo patrzymy zbyt wysoko, nie? Bo w naszej pysze myślimy, że właśnie Bóg to jest ponad wszystkimi. On jest ponad wszystkimi w swoim rozumieniu. W swoim rozumieniu. My ciągle próbujemy przypisać Bogu cechy w rozumieniu tego świata. Kiedy mówimy o wielkości Boga, o tym, że jest ponad wszystkim, prawda, i że panuje nad wszystkim, to my te stwierdzenia rozumiemy właśnie w kategoriach tego świata. A trzeba zobaczyć właśnie Jezusa <laughs> prawdziwego, że On te słowa rozumie dokładnie odwrotnie, że w rozumieniu Jezusa Panem jest ten, który służy, który myje nogi, je całuje, który myje stopy. Że On jest ponad wszystkim wtedy, kiedy patrzy do nas z dołu, w naszym rozumieniu z dołu. A dla Jezusa to jest właśnie wywyższenie. Dla Jezusa wywyższeniem jest to, że kocha tak, jak jest kochany przez Ojca, że odkrywa siebie w relacji z Ojcem jako wartego miłości, tak, odkrywa siebie i odkrywa, że ta miłość go uzdalnia, żeby kochał tak, jak jest kochany. I to jest dla niego szczyt wywyższenia. Kiedy odkrywam, że potrafię kochać miłością, która mnie kocha. Miłością służebną. Ojciec służy, służy wszelkiemu stworzeniu. I Syn służy razem z Ojcem. I teraz zobaczcie, co się dzieje, kiedy w Jezusie zaczyna podnosić głowę lęk, zniechęcenie, prawda, takie różne rzeczy, nie? W ogrodzie oliwnym. Jezus jest zalękniony, zniechęcony i tak dalej. Pojawia się konflikt między Jezusem a Ojcem w rozumieniu dobra. I Jezus nie widzi dobra w krzyżu. On się boi krzyża, on chce uciec, on by wolał uniknąć. Tylko zobaczcie, że Jezus nie walczy o to, żeby postawić na swoim. Tylko o co Jezus walczy w ogrodzie oliwnym? O odbudowanie wewnętrznej relacji z Ojcem, takiej relacji, żebym na nowo zaczerpnął od Ojca Jego miłości i spojrzał na krzyż, na wszystko oczami ojcowskiej miłości i zobaczył to wszystko tak, jak widzi miłość Ojca. Zobaczcie, Jezus nie był wolny od lęku. Nie był wolny od tego właśnie, że lęk, że zniechęcenie próbuje mu pokazać dobro i zło odwrotnie niż widzi Bóg. On nie był wolny od tego, właśnie to jest jego walka w ogrodzie oliwnym. Myśmy w ogrodzie tę walkę przegrali, przegrywamy namiętnie nasze różne lęki, nasze niepokoje, nasze zwątpienia, nasze widzimisię ciągle nas oszukuje i właśnie ciągle nas przekonuje, żebyśmy widzieli dobro po swojemu.
I zobaczcie, że bardzo często to jest zupełnie inne dobro niż proponuje nam Bóg. Ile jest takich sytuacji w życiu, nawet dzisiaj, że Bóg do czegoś cię zaprosił, coś ci zaproponował i tobie się wcale to nie podobało, że ty swoje dobro widziałeś zupełnie inaczej niż je widzi Bóg. No zobaczcie, nie? I teraz zobaczcie, co robi Jezus. On idzie do ogrodu oliwnego, żeby cierpliwie za wszelką cenę odbudować wewnętrzną łączność z Ojcem taką, żebym ja na nowo się napełnił ojcowską miłością, że ta miłość ojcowska pokonała we mnie lęk, strach, zwątpienie, zniechęcenie i żebym na nowo wszystko zobaczył oczami Ojca, oczami Jego miłości. I właśnie to robi z nami Jezus i właśnie trzeba to zrozumieć, że ilekroć pojawia się we mnie niezrozumienie, no to robiła Maryja, że ilekroć pojawia się we mnie niezrozumienie tego, co ze mną robi Bóg. Ilekroć pojawia się we mnie konflikt, że ja mam ochotę odrzucić to, co robi ze mną Bóg. Nie umiem się na to zgodzić. Mam ochotę z tym walczyć, szarpać się z tym, jak Bóg mnie prowadzi, do czego mnie zaprasza i co ze mną robi. To rzecz nie polega na tym, żeby przypisać sobie wiedzę ostateczną o dobru i za wszelką cenę walczyć, żeby było po mojemu. Tylko rzecz polega na tym, żeby siąść i modlić się o odbudowanie we mnie miłości Boga, o odbudowanie we mnie perspektywy Bożej, żebym zobaczył rzecz całą, tak jak to widzi Bóg. Wiecie, tak mam przed oczami czy na myśli cały czas rodzinę Ulmów, w szczególności Józefa Ulma, błogosławionego Józefa Ulma, który podkreślił na czerwono, zakreślił na czerwono w swojej Biblii przypowieść o miłosiernym Samarytaninie i podkreślił na czerwono w swojej Biblii też słowa Jezusa o tym, że co wielkiego czynicie, jeżeli miłujecie tych tylko, którzy wam dobrze robią, że miłujcie waszych nieprzyjaciół. Właśnie on te słowa podkreślił na czerwono i on tego szukał w życiu. Takiego wewnętrznego złączenia z Bogiem, żeby właśnie taka miłość w nim zapanowała. Miłość samego Ojca, który potrafi troszczyć się i kochać o złych i dobrych, o tych, którzy są Jego przyjaciółmi i o tych, którzy są Jego wrogami. O miłość Ojca, która nigdy nie widzi w drugim wroga, która potrafi miłować każdego, o każdego się zatroszczyć, prawda? Właśnie, ja myślę, że Józef Ulma o to się modlił, prawda, żeby w nim zamieszkała właśnie taka miłość, o której czytał w Ewangelii. I to jest właśnie to, żebyśmy my to wreszcie pojęli, że to, co Jezus do nas mówi w Ewangelii, to jest po ludzku nie do zrealizowania, żebyśmy wreszcie się z tym pogodzili, że to przerasta nasze siły, możliwości, że to Jezus chce z nami to zrobić i żeby mógł to zrobić, to On potrzebuje, żebym ja do Niego cierpliwie na kolanach przychodził i prosił o to.
Właśnie. I wtedy dopiero zobaczę moje dobro tak, jak je widzi Jezus, a nie tak, jak je widzi świat, nie tak, jak je widzi moje widzimisię i moje zachcianki, czy tam moje lęki, czy moje apetyty, prawda? Tylko wreszcie zobaczę prawdziwie z miłością. Właśnie. I wtedy będę szczęśliwy, bo wtedy będę szedł za prawdziwym dobrem. Może w oczach świata będę wariatem, czasami niebezpiecznym wariatem. Sam Jezus był w oczach świata niebezpiecznym wariatem, którego trzeba ukrzyżować. Może w oczach świata będę niebezpiecznym wariatem, będę odrzucony, niezrozumiany, może nawet zamordowany. Ale ja nie będę tego postrzegał jako zło i cierpienie, bo najważniejsze będzie dla mnie miłość, miłość, która zechciała zamieszkać w moim sercu. Właśnie to jest to, że jeżeli ja wymodlę sobie, wyproszę sobie w relacji z Jezusem, nakarmię się, nakarmię moje serce Jego miłością, to moje serce nigdy nie będzie widziało wroga nawet w moim prześladowcy, nawet w tym, który szczerzy na mnie zęby, który mnie wyzywa i przezywa. Ja będę widział tak, jak widzi Jezus. Będę widział brata, który się pogubił, tak? Który z różnych powodów się pogubił i któremu jestem gotowy nogi myć i całować, byle mój brat dał się przekonać i zechciał kochać tak, jak jest wart miłości. Żeby zechciał dać sobie otworzyć oczy, po pierwsze na miłość, którą jest kochany, a po drugie na to, że ta miłość chce go przemieniać, że chce w nim mieszkać i w nim kochać, w nim się realizować. Właśnie. Że dla mnie będzie najważniejsze wytrwać w przestrzeni miłości, nie realizować moje jakieś chore ambicje, nie realizować moje zachcianki, moje apetyty, moje egoizmy, tylko wytrwać w miłości, która pierwsza umiłowała mnie. Ale to są rzeczy, które można sobie tylko wymodlić. Bo to jest miłość samego Boga, miłość samego Boga, która mnie kocha i która chce we mnie zamieszkać. Bóg nie każe mi wykrzesać z siebie takiej miłości, jaką On kocha mnie. On mnie zaprasza do relacji z Nim, żebym w tej relacji cierpliwie pił tą miłość, że ta miłość mnie przemieniła. Tylko że potrzeba tej relacji, nie? Potrzeba tej relacji. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.